Z tej strony Michał Kociankowski i
Zbyszek Nowicki.
postanowiliśmy zaproponować taką nietypową, często używaną formę przekazywania wiadomości, jak coś w rodzaju tutorialu czy coś takiego. A powód jest taki, że w tym roku w konkursie Effie mamy nie tylko kategorię performance czy online, czy, czy coś takiego, ale też czy e-commerce, ale też specyficzny, dedykowany do tej kategorii format zgłoszenia. A ponieważ w poprzednich latach performance'owcy, e-commerce'owcy musieli się borykać z tym formatem podstawowym, może już wyrobili sobie w tym jakąś wprawę, no to chcielibyśmy przybliżyć, powiedzmy sobie, takie analogie, pokazać analogię, czy pokazać sposób przechodzenia przez ten nowy formularz, który nie do końca jest może taki nowy, tylko po prostu jest zaadaptowany do specyfiki performance'u. I formuła będzie taka, że ja będę proponował pewne tematy rozmowy, a Zbyszek będzie realizował moje propozycje, mówiąc po prostu, co, co, co tam jego zdaniem należałoby zauważyć, czy na to zwrócić uwagę, wpisując rzeczy do formularza. No i tu mamy punkt pierwszy. To, co <laughs> widzicie jako inne kategorie, to po prostu jest ten formularz podstawowy. No i pierwsza część to jest tak zwany kontekst rynkowy, pozycja wyjściowa. To, co różni formularz ten, ten zgłoszeniowy dla performance, to jest to, że tam się pojawia jeszcze taka kategoria, takie zjawisko celów działań performance. No i właśnie to jest moje pytanie do Zbyszka, do eksperta w tej dziedzinie. Powiedz właśnie, jak to, jak to jest? To znaczy, mamy na pewno zawsze jakieś cele biznesowe, marketingowe, komunikacyjne, ale performance ma jeszcze swoje zadania w ramach takiej kampanii, prawda?
No tak, to przede wszystkim bardzo fajnie, że mogę uczestniczyć w tym tutorialu i podzielić się z Wami jakimś doświadczeniem i mam nadzieję, że to doświadczenie i to, co powiem tutaj, będzie oczywiście przydatne przy wypełnianiu wniosków. Te wnioski, te, te formularze, które widzicie, to jest jakiś efekt naszej pracy i wiadomo, że jak każde słowo pisane wymagają odrobiny komentarza. Gdy odnosimy się do tradycyjnych kampanii, mamy tutaj zdefiniowane wskazówki w postaci głównych trendów, celów działań na kolejnych poziomach biznesowych, marketingowych, a gdy przechodzimy do performance, to w zasadzie pojawia się takie pytanie, czy, czy da się rozdzielić je w tym trójkącie, sprzedaż, marketing, performance. I w, w moim odczuciu Performance będzie obecny zarówno w sprzedaży, jak i w marketingu. I tutaj nie bardzo jest co rozdzielać, tak? Należy wykazać, jeżeli chodzi o kontekst rynkowy i pozycję wyjściową, co było charakterystyczne dla działań performance'owych i jaki z tego rezultat miał wyniknąć. Czyli czy na przykład w ramach sprzedaży mieliśmy osiągnąć konwersję i to był element performance'owy, czy w ramach marketingu mieliśmy osiągnąć jakieś cele związane ze świadomością marki i to był element performance'owy, z którego została rozliczona agencja, która prowadziła działania.
Super, czyli tu mamy taką różnicę, że kiedy w tym podstawowym formularzu bardziej zwracamy uwagę na te wszystkie kwestie komunikacyjne, a tak troszkę odsuwamy się od czegoś takiego jak sprzedaż, to dla performance'u to rozróżnienie jest trochę sztuczne, no właściwie do końca nie istnieje i możliwe, że nawet na pewnych etapach kampanii bardziej te sprzedażowe, bardziej marketingowe cele były kluczowe, ale przede wszystkim po prostu skupiamy się na tym, jakie zadania miał performance w takim, można powiedzieć, wywołaniu określonych zachowań ludzi w sieci. Tak? Tak by można było to powiedzieć.
Dokładnie tak, znaczy, bo w performance'ie fundamentem wszystkich, znaczy celem wszystkich działań, wszystkich podejmowanych akcji jest ostatecznie przekonanie użytkownika, konsumenta do podjęcia jakiejś decyzji. I ta decyzja ma różną postać, rejestracji zakupu, dołączenia do newslettera, bycia fanem czegokolwiek. I to będzie performance.
Okej. No tak, dobra, to idziemy dalej. Mamy następną, mamy następną część, czyli grupa odbiorców. We wszystkich kategoriach tak to brzmi i wydaje się, że też tak to brzmi w performance'ie, ale tu trzy słowa temu dedykujemy, bo czasami można odnieść wrażenie, że w działaniach performance'owych zasięg, rozmach jest tak szeroki, czasami to po prostu mechanika tego narzędzia pozwala, żeby bardzo szeroko pójść, że można by właściwie nie wskazywać tej grupy, tylko powiedzieć, nie, wszyscy internauci, każdy, kto się trafi, no ale y, tak mi się wydaje, że jurorzy tutaj jednak oceniając zgłoszenia z tej kategorii, będą zwracali uwagę na taką świadomość, do kogo naprawdę chcieliśmy dotrzeć.
Mhm. Znaczy, absolutnie tak, zgadzam się i wręcz w działaniach performance'owych dobrze będzie, jeżeli zgłaszający jest w stanie wskazać, jaka konkretnie była grupa, jakie były, jaka była definicja tej grupy, skąd pochodziły dane konsumenckie, jeżeli chodzi o dobór do działań komunikacyjnych. Podam tu dwa przykłady skrajne. Dane pochodziły ze źródeł ogólnie dostępnych, albo dane pochodziły ze źródeł własnych, typu z bazy konsumenckiej, którą już klient posiada. I wykonana została na tych danych jakaś praca, na, na pewnym profilu, który został zdefiniowany na przykład w obrębie użytkowników mediów społecznościowych albo na pewnym profilu, który znajduje się po prostu w, w ramach zasobów własnych. Więc im bardziej, w mojej opinii, im bardziej precyzyjna definicja, do kogo mówimy w działaniach performance'owych i dzięki temu, jaki osiągamy efekt, tym lepiej w rezultacie będzie oceniana dana kampania, bo potwierdzi, że dobór grupy odbiorców wpłynął na osiągnięcie konkretnego rezultatu.
Okej. Dziękuję. To chodźmy dalej, bo tam jest bardzo trudny często w zgłoszeniach etap całego, całej pracy nad, nad, nad formularzem, czyli cele. Tu właściwie mamy dość, można powiedzieć, podobne te, te punkty, ale jednak w performance'ie pojawia się taka, taka kategoria, czy takie zjawisko, jak cele performance. No, no więc właśnie, chcielibyśmy z jednej strony w zgłoszeniu zobaczyć, że zgłaszający w kategorii performance czy e-commerce ma świadomość tych celów ogólnych, biznesowych, marketingowych, ale jest tu ta specyficzna kategoria, właśnie powiedz, co tu należy wpisywać jako te specyficzne cele działań performance'owych.
Mhm. Myśląc o celach w działaniach performance'owych, przede wszystkim one muszą być jednoznaczne i mierzalne. Tutaj szeroko rozumiane i wpływające na zmianę świadomości pojęcia mają mniejsze znaczenia. Tutaj liczy się finalnie aktywność poszczególnego pojedynczego konsumenta, który podjął jakąś decyzję lub jej nie podjął. I teraz ten konsument oczywiście może być reprezentowany przez dziesiątki albo setki tysięcy konsumentów, którzy, które zareagowały w odniesieniu do naszych działań. Natomiast ostatecznie, jeżeli mowa o celach, to one są klarowne i mierzalne. Ile leadów, ile konwersji, ile zamówień, ile rejestracji, ile połączeń z infolinii i tak dalej. Ile użytkowników dołączyło do naszego programu lojalnościowego. Generalnie słowo ilu, ile jest fundamentem tworzenia para, tych celów, jeżeli chodzi o działania performance'owe.
A powiedz, czy warto się jakoś odwołać w tych celach jednak do celów marketingowych czy komunikacyjnych klienta? Czyli pokazać, że ten performance był pewnym skrzydłem jakiejś szerszej akcji.
Mhm. Znaczy warto, dlatego że jak spojrzymy na ten model AIDA albo model AIDA uzupełniony jeszcze o L, tak, który będzie wymarzonym takim ciągiem zdarzeń, budowaniem świadomości, zainteresowaniem, pożądaniem, akcją, czyli tym, to jest ten klocek właściwy dla performance'u i następnie etapem budowania ambasadora bądź lojalnego konsumenta, no to warto też przedstawić, jakie były kroki poprzedzające, znaczy jakie były cele uzupełniające, jeżeli chodzi o temat performance'owy, czyli jakie były cele biznesowe i jakie były cele marketingowe, opierając się o ścieżkę tą standardową życia konsumenta.
Okej. To, to pewnie łączy się trochę z tym, co mamy w punkcie czwartym. On zaczyna kolejny rozdział. I ten punkt w formularzu performance w ogóle brzmi zupełnie inaczej niż w formularzu dla wszystkich pozostałych kategorii, bo tam w innych kategoriach mamy insight, a tutaj mamy coś, co się nazywa zupełnie inaczej.
Mhm.
Adaptatywność do zmian w marketing mix. Intencja twórców była taka, żeby powiedzieć o tym, że pewnym, pewną takim punktem oparcia, taką, takim punktem, na którym opiera się dźwignia tych różnych działań, nie jest tak jak w komunikacji E T L-owej jakaś wiedza o motywacjach, potrzebach konsumenta, czyli ten insight, tylko jest e, powiedzmy sobie taki profil działań, które się toczą w innych kanałach, w całym marketing mixie i dla których działania performance są takim rozwinięciem, uzupełnieniem, zaktywizowaniem w internecie, w związku z tym muszą za nimi cały czas podążać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dobrze to rozumiem?
Dobrze, dobrze to rozumiesz. Ja bym to jeszcze uzupełnił o taką ważną uwagę, że performance osiągamy wtedy, no bo performance wiąże się z stałym, stałą optymalizacją i stałym usprawnianiem pewnego stanu rzeczy. Dzisiaj osiągamy dziesięć produktów sprzedanych dziennie, jutro w wyniku działań performance'owych chcemy osiągać dwadzieścia. Do tego są potrzebne jakieś działania, które wiążą się chociażby ze zmianami marketing mixu. Innymi słowy, reagujemy na, na wszystkie zjawiska, które nas otaczają dookoła, po to, żeby uzyskać jak najlepszy miks komunikacyjny, którego rezultatem są działania podejmowane przez konsumentów. Innymi słowy, nie wystarczy, tak jak w przypadku tradycyjnego, tra-, tra-, tradycyjnych kategorii, określić, jaki mieliśmy insight, jaki został zaplanowany, jaka została zaplanowana seria działań marketingowych na podstawie jakiejś idei kampanii, tylko ta kampania performance'owa będzie żyła w trakcie swojej realizacji, w wyniku reagowania na to, co się na bieżąco dzieje, na to, jakie cele mamy zrealizować.
No właśnie, to w tym punkcie opisujemy, prawda? Czyli jak ta kampania reagowała, czy jak się dopasowywała, jak się adaptowała do kolejnych celów, ruchów, działań po stronie klienta, który jakoś był w interakcji z rynkiem.
Mhm.
I w powiązaniu z tym funkcjonuje nam punkt piąty.
który, który się nazywa w wypadku formularza Performance e-commerce założenia strategiczne.
Mhm. Mhm.
Tutaj intencja autorów była taka, żeby, opis, żeby zgłaszający opisał punkt wyjścia, czyli ten, to miejsce, od którego zaczęła się kampania i ona potem się zmieniała, ale były jakieś pewne założenia wejściowe.
Mhm. Mhm.
Co w tych wejściowych założeniach warto opisać?
Więc przede wszystkim, przede wszystkim jeszcze raz warto podkreślić, że podajemy plan, który był naszym celem, to te założenia, które zostały zdefiniowane jako główne, bo kampania, perfo-, kampania performance'owa dalej będzie ulegała zmianie i żyła swoim życiem.
Mhm.
Ciężko jest opisać ten ciąg zdarzeń, szczególnie w przypadku kampanii, które w pewien sposób będą sterowane programatycznie, no bo będziemy próbowali przelać na papier coś jeszcze w, w formie limitu słów, co działo się na przykład w wymiarze dwóch kwartałów i było kon-, kontrolowane przez algorytm.
Mhm.
To jest po prostu niemożliwe. Więc
Tak, i taktowane w pół sekundy, nie? Je-, jeśli chodzi o zmiany.
dokładnie, znaczy tak, albo, albo w czasie rzeczywistym. Dlatego koncentrujemy się w tym, co jest punktem wyjścia, jaka jest koncepcja wyjściowa, która pozwoliła na rozpoczęcie kampanii performance'owej.
Mhm.
Jaki był nasz pomysł na tą kampanię.
Mhm.
Dalej, i dlatego tak ważne to jest, jest to, co, o czym mówiliśmy w pierwszych slajdach, a mianowicie cele i rezultaty, które mają być opisane szczegółowo, bo to jest wynik, który znamy dokładnie w liczbach w kampanii performance'owej co do sztuki. Więc skoro nie jesteśmy w stanie prze-, opisać całego przebiegu zmian i transformacji, które miały miejsce w trakcie kampanii, to dodajemy więcej, jeżeli chodzi o rezultaty i bardziej szczegółowe informacje, jeżeli chodzi o to, jakie wyniki zostały osiągnięte. Innymi słowy, krótko, krótko i na temat. Jaka była koncepcja, która była punktem wyjścia?
No właśnie, bo wcześniej tam w tym poprzednim punkcie mamy jakby takie różne zewnętrzne rzeczy, typu na przykład dodatkowe promocje, działania, wejścia w inne kanały, jakieś działania, które wykonywał marketing, ale kampania performance'owa trwa cały czas, bo jeżeli chwytamy tych klientów, budujemy z nimi relacje, przyciągamy ich, no to chcemy ich utrzymać jakby razem z tymi różnymi kolejnymi działaniami klienta, prawda?
Mhm. Znaczy, znaczy trwa cały, trwa cały czas yy, i jest yy, de facto kontrolowana przez różne kanały, ale również w myśl atrybucji różne kanały w kampanii performance'owej mają wpływ na różnego rodzaju etap zaangażowania konsumenta.
Natomiast tu
Więc nie można powiedzieć, nie można, nie można podsumowując kampanię performance'ową kierować się tylko ostatnim źródłem, z którego na przykład nastąpiła jakaś akcja, nastąpiła, nastąpiło konkretne, konkretne działanie. Tylko pod uwagę bierzemy źródła, które asystowały. Natomiast jeżeli pomyślimy o możliwościach opisania tego, jest to niezwykle trudne, tak, bo możemy sobie wybrać oczywiście cztery, sześć najbardziej popularnych takich ścieżek, które były reprezentatywne, natomiast jednocześnie wiemy, że prowadząc kampanię performance'ową, nie te cztery albo sześć głównych ścieżek realizują nasze cele, realizują też inne ciągi zdarzeń, na, na, dla których kampania performance'owa jest stworzona i w których to różnego rodzaju punktowe komunikaty w różnych kanałach mają znaczenie na y, ostateczny efekt.
Dlatego w zgłoszeniu lepiej opisać przede wszystkim założenia początkowe, prawda? Bo, bo gdybyśmy próbowali opisać to wszystko, no pamiętajmy, że to zgłoszenie też trafia w ręce ludzi, którzy znają się na performance, nie? I oni też wiedzą, czego się nie da opisać i czego może nie warto.
To raz, dwa, pra- pracowaliśmy w tym roku.
No dobrze.
Tak, i pra- pracowaliśmy też w tym roku nad uporządkowaniem objętości treści, którą można podać w zgłoszeniu, bo to jest bardzo ważne z, z perspektywy później pracy członków jury i ilości materiałów, które mają do przetworzenia. Jeżeli chcemy coś opisać i mamy na to pomysł od strony klarownej i krótkiej, to znaczy, że doskonale jesteśmy przekonani do y, słuszności tego, co zostało zrealizowane i do wiarygodności tej kampanii.
Czyli krótko mówiąc, jeżeli opiszemy, do jakich zmian w marketing mixie trzeba było się dopasowywać w trakcie, jakie było założenie strategiczne, e, jaki był ten, ten obraz punktu wyjścia i w kolejnym punkcie szóstym, jakie były e, obszary działań, to to już jest wystarczające, żeby zrozumieć koncepcję kampanii. Tak?
Dokładnie tak. Znaczy w obszarach, w obszarach mówimy o narzędziach, mówimy o rozwiązaniach technologicznych, mówimy o wykorzystaniu danych i jak narzędzia analityczne we współpracy z tymi zbiorami danych zostały wykorzystane do podejmowania chociażby strategicznych decyzji, do budowy komunikatów, do pomiaru efektywności. Mówimy też o takich działaniach, które mają charakter kontentowy, informacyjny. Jak wszystkie te aktywności ostatecznie wpłynęły na nasze rezultaty.
Okej, super. A możliwość wymienienia ich tak bardziej dokładnie mamy w punkcie siódmym, to, który tutaj jest. I chodźmy do punktu od ósmego do...
Mhm. Tak, znaczy, znaczy siódmy, siódmy punkt, tu ma bardzo, to jeden komentarz tylko do, do siódmego.
Okej.
Jest bardzo ważny komunikat, czego nie wymieniać. W ubiegłym roku problem, albo takie może nie problem, tylko wyzwanie, że wymieniane były standardowe narzędzia. To, że jest Facebook Business Manager i Google Editor, wszyscy wiemy. I to fajnie, że były jaką, jakąś bazą do kampanii, natomiast to nie są narzędzia, które mają wpływ na wyróżnienie w, jaki, w jakiś sposób kampanii performance'owej. Dopiero wykorzystanie tych narzędzi, jakieś niestandardowe wdrożenia, aplikacje, które uzupełniają te narzędzia, to są działania, którymi warto się pochwalić w ramach zgłaszanego wniosku.
Właśnie, to jest ta część pracy koncepcyjnej, która zasługuje na nagrodę, nie?
Mhm.
Ewentualnie. Tak jak w kampanii telewizyjnej użycie telewizji nie jest niczym ciekawym, nie?
Tak, jest to po prostu nośnik.
Tak, nawet trudno byłoby go uniknąć. E, Okej, to idźmy dalej, bo tu mamy, e, tak dla porządku, w innych kategoriach mamy cały ten obszar związany z realizacją, czyli wdrożenie, wydatki, wydatki, tak.
Mhm.
A zobaczmy, co będziemy mieli w formularzu e-commerce. Tutaj mamy właściwie, wyda- poza wydatkami, które podejrzewam, że relatywnie łatwo jest zrozumieć i, i, i wskazać, mamy takie trzy punkty, czyli jakie procesy były, jakie były, jakie tworzono komunikaty oraz coś takiego, co wydaje mi się jest bardzo charakterystyczne dla kampanii performance'owych, adapta-, adaptatywność znowu do czynników zewnętrznych, czyli znowu bieżące dopasowanie do tego, co się w ogóle działo na rynku w internecie, tak mówiąc ogólnie.
Mhm. Mhm.
I powiedz, jak twoim zdaniem dobrze opisać te trzy rzeczy? Znaczy na co tu zwrócić uwagę w tych procesach komunikacji adaptatywności, żeby jurorzy mieli jasność tego, jaka była forma, jaki był sposób realizowania kampanii i żeby mieli tą gotowość do dawania wysokich ocen.
Zacznijmy od procesów. Każde z aktywności typu performance'owych rządzi się jakimiś zaplanowanymi procesami, jakimś schematem postępowania i te procesy mogą dotyczyć optymalizacji trwającej kampanii performance'owej, mogą dotyczyć komunikacji z konsumentami, mogą dotyczyć mierzenia efektywności i reagowania na różnego rodzaju odchylenia. Ważne jest, żeby pokazać, co w trakcie kampanii nie tylko zostało zaplanowane, to jest nasz proces i basta, tylko co w trakcie trwania kampanii było optymalizowane również w zakresie procesów, ponieważ performance między innymi jako taki dotyka właśnie optymalizacji procesów. Dziś konwersje były realizowane w wyniku jakichś trzech kroków, a jutro stwierdziliśmy, że osiągniemy lepszy wynik, kiedy te kroki będą na przykład połączone, tylko kiedy trzy zamienią się na dwa. I to jest taki bardzo namacalny przykład, tak jak można proces zmodyfikować, albo na przykład z trzech przeszliśmy do jednego i okazuje się, że to jest jakiś tam jedno, jednowymiarowy obszar zamówienia. Tak?
Mhm.
Dalej, <clears throat> dalej mamy komunikaty. I, znaczy komunikat generalnie można podzielić na takie, komunikat można podzielić, coś tu wyświetliło mi się teraz na ekranie ciekawego.
Na trzy takie poziomy, a mianowicie tworzenie tego komunikatu, dostarczenie tego komunikatu i analizowanie efektów tejże komunikacji. I w kampanii performance'owej fantastyczne jest to, że mamy możliwość realizowania każdego z tych trzech elementów na poziomie pojedynczego konsumenta. To odróżnia kampanie performance'owe od chociażby kampanii tradycyjnych, o których też mówimy w pozostałych kategoriach Effie. Możemy stworzyć dla konkretnej, dla konkretnego Kowalskiego tylko i wyłącznie komunikat pasujący do jego potrzeb. Możemy go podać w otoczeniu, czyli w, w kontekście, w którym ten Kowalski najczęściej przebywa i na końcu możemy oceniać wynik, jaki ten komunikat przyniósł, co dalej Kowalski zrobił, w odniesieniu tylko i wyłącznie do niego i de- decydować o kolejnym kroku. I ostatecznym wynikiem oczywiście może być jakaś akcja, którą on podejmie, natomiast jeżeli to jest działanie wspomagające, no to to jest jeden z naszych zestawów, to będzie jeden z naszego zestawu aktywności, które chcemy zrealizować. To w komunikacji, w komunikacji.
Mhm.
I na, na końcu jest adaptacja do czynników zewnętrznych. Eee, to już zostało powiedziane, tak? Znaczy chodzi o to, że jeżeli chcemy skutecznie realizować działania performance'owe, to musimy być świadomi zmieniających się warunków zewnętrznych, otoczenia. Otoczenie to nie jest słoik z niezmąconą wodą, tylko to jest, to jest nasza konkurencja, to są nasi konsumenci, to są trendy, to jest pogoda, to jest sytuacja makro i mikroekonomiczna, to są strajki albo ich brak i tak dalej. I nagle okazuje się, że możliwość handlu siódmego dnia albo jego brak też może mieć jakiś wpływ na, na to, jak zaplanowaliśmy kampanię performance'ową. Ci, którzy robią to dobrze i będą reagować na zjawiska pojawiające się w trakcie, osiągną po prostu lepsze efekty. Uwzględnią, że to, co się dzieje na rynku, to jest kolejna, kolejna możliwość, a nie przeszkoda. To nie jest jakiś problem dla mojej kampanii, to jest kolejny plus czy, czy korzyść, z której mogę skorzystać.
Okej, czyli można powiedzieć, performance w tym momencie pokazuje taką swoją bardzo dużą elastyczność i przestrzeń do kreatywności dla tych, którzy go robią. Tak? Bo mamy taką sytuację, że właściwie jak woda jest w stanie wypełnić dowolne naczynie, tylko pod warunkiem, że jest się cały czas aktywnym, pomysłowym i warto to w zgłoszeniu pokazać. Tak? Te wszystkie momenty, kiedy lepsze dopasowanie, lepszy pomysł, lepszy schemat postępu działania spowodował, że osiągnęliśmy większe, lepsze efekty w tych, w tych ciągle zmieniających się warunkach.
Mhm. Znaczy, ja, ja bardzo lubię tę analogię. Yy, powiedziałeś już kiedyś wcześniej i ona mi bardzo pasuje do działań performance'owych. Tak, dobre działania performance'owe to są takie, które właśnie dopasowują się do bieżących realiów. Jeżeli weźmiemy dwa naczynia, one są i reprezentują dwa różne środowiska, a mamy ten sam litr wody do, do wlania, to ten litr wypełni oba naczynia kompletnie, niezależnie od tego, co tam jeszcze jest w nich w środku.
Mhm. Jaki mają kształt, nie? To jest ta fa- fantastyczna właściwość.
Mhm, mhm.
No to jeśli to wszystko się uda, to dochodzimy do ostatniego punktu i możemy to tam powiedzieć, czyli do efektów kampanii. To jest to miejsce, w którym odpowiadamy na wcześniej wskazane cele. Czyli tak jak powiedziałeś, jak najwięcej liczb, jak najwięcej konkretów, ile, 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 ale, czy wa- ale też może, bo to jest kwestia pewnie najważniejsza dla jurorów, odniesienie do jakiegoś potencjału tych sytuacji, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli do być może podobnych sytuacji, kampanii, podobnych okresów, żeby pokazać, że wycisnęliśmy więcej, że zaleliśmy <laughs> dokładniej to naczynie, które było do dyspozycji.
Mhm. Mhm. Znaczy, wiesz co, Michał, no, ciężko się nie zgodzić z tym, co powiedziałeś, to po pierwsze. Po drugie, efekty bezpośrednio muszą korespondować z celami, które były zakomunikowane na początku. Mało tego, te cele posiadają w swojej definicji jakieś wartości. I teraz te efekty rozumiem, że realizują te wartości, bądź je przy, przerosły i to jest powód zgłoszenia do Effie. Tutaj, jeżeli chodzi o wyniki i referencje, one mogą być naprawdę różnorodne. To może być rok do roku, to może być zwiększenie obecnej sytuacji, to może być wyjście poza średnią rynkową, to może być wiarygodne źródło innej firmy badawczej, która zaraportowała, że nasze wyniki w pewien sposób są wyróżniające się na tle konkurentów, którzy z tego samego segmentu. No tutaj, znaczy, myślę, że tak, efekty kampanii w ramach swojej jednoznaczności i jasno określoności, bo to, bo to są, to będą konkretne wartości do podania, wykresy, które będziemy chcieli zobaczyć, albo tabele, jednocześnie nie nakładają żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o, <clears throat> jeżeli chodzi o, o sposób, w jaki są przedstawione. Ważne tylko, żeby nawiązywały do celów, które są na początku. Kardynalny błąd, który potrafi się przewijać, to jest co innego w celach, co innego w efektach. To taki, takie zjawisko i, i będzie performance w jednym i w drugim, to prawda, natomiast pytanie wtedy, co mamy oceniać? Czy cele, które nie zostały zrealizowane, czy efekty, które nie zostały zaplanowane?
<laughs> Tak osiągnięte, być może troszkę niechcący. Okej. Bardzo Ci dziękuję za te wszystkie wyjaśnienia.
Chyba obaj możemy teraz wyrazić nadzieję, że ci, którzy będą oglądać ten materiał, odbiorą w nim jakąś pomoc, jakieś wsparcie. No i pozostaje nam życzyć jak najlepszych zgłoszeń i jak najwięcej nagród.
Ja dołączam do Twoich życzeń, jednocześnie pragnę podkreślić, że jeżeli ktokolwiek z odbiorców tego materiału będzie miał dodatkowe pytania, zapraszam do kontaktowania się z Sarem i one zostaną przekazane zapewne do mnie albo do Ciebie z prośbą o wyjaśnienie i ja z przyjemnością takiego wyjaśnienia udzielę bądź podyskutuję, jak można by było daną kampanię przedstawić, żeby było to zgodnie z oczekiwaniami, a jednocześnie dobrze przyjęte przez jury.
Wobec tego zapraszamy do kontaktu. Ja polecam Zbyszka przede wszystkim. Jest super fachowcem w dziedzinie.
A ja, a ja polecam Ciebie. <laughs> Nie, ja jestem, ja jestem otwarty oczywiście. Z przyjemnością.
Okay. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.